Słuchajcie, dzień dobry. Aha, dzień dobry, tak, bo to oddzielny vlog będzie. Jestem tu taka zakręcona dzisiaj. Dzień dobry w kolejnym vlogu. Dlaczego tak się zakręciłam? Dlatego, że nagrywam dzisiaj dwa vlogi jednego dnia, bo po prostu nie ogarnę. Znaczy ogarnąć to ogarnę, ale będziecie mieć vloga godzinnego. No to wolę nagrać dwa oddzielne vlogi. Tak. Właśnie tak, dlatego nagrywam oddzielnego, ale się zakręciłam. Pewnie ten będzie łączony z jakimś tam dniem, ale zobaczymy. Więc witajcie w kolejnym vlogu. Jestem na skraju wyczerpania nerwowego z powodu tego statywu, który jeszcze raz mi się przewróci, jak go nastawiam na telefon, to otworzę okno i go wyrzucę. Bo już aż normalnie nie mam zdrowia do tego statywu. Nie dość, że mi się ta nóżka złamała. Miałam sobie kupić, to sobie w końcu nie kupiłam. No i w końcu muszę sobie usiąść, zamówić chyba przez internet jakiś dobry statyw. Bo to tak jutro, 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 jutro i zawsze się denerwuję. A to takie dziadostwo, ten statyw, on jest z Action. To taki badziew, że nikomu nie polecam. Buja się we wszystkie strony. Na początku jak był sztywny, stabilny, nowy, to był dobry, ale po takim składaniu, rozkładaniu tych nóżek, to te nóżki się wyrabiają i on nie jest wart żadnych pieniędzy według mnie, więc nie wszystko w tym Action jest takie też super i że można zachwalać. Takie dziadostwa też się trafiają, ale jakoś do ceny, nie pamiętam ile on kosztował, 25 zł, nie wiem, nie pamiętam. No. Tu mi stoi kukuryku, bo sobie spinką spięłam włosy i tak może to nie wygląda, ale tak na szybko, no bo zaczęłam gotować obiad, to nie będę, wiecie, tutaj paradować w rozpuszonych włosach, żeby potem, no, a wiecie, mi włosy potrafią wypadać, lubią wypadać, więc nie będę też, no, nie będę w rozpuszonych chodzić. Te pelargonie, co kupiłam sobie w tym haulu, wam pokazywałam, kaskadowa. Nie wiem. Ale w każdym bądź razie ją podlałam. Dla mnie to pelargonia to pelargonia. Blablabla. Nie mogę się wysłowić w ogóle. Podlałam sobie wczoraj i ona od razu odżyła. Miała tak sucho, ale sobie podlałam i jest fajnie. Robię obiad. Obiorę sobie zaraz włoszczyznę.
Tu zaraz posprzątam. Tutaj mam mięso do uduszenia na gulasz, więc zaraz będę kroiła, będę robiła gulasz. Z tego to jeszcze nie wiem co, ale będę robiła zupę szczawiową, Boże. Zupę szczawiową będę robić ze słoików, tak. Mam. Mówiłam w poprzednim vlogu, że ja mam szczaw, on mi nawet na podwórku wyrasta, ale byłam, patrzyłam, jeszcze jest za mały. Dobrze, że kupiłam te słoiki, bo mnie tak naszło na ziemniaczki. Przydałoby się młode, ale mamy swoje. Ziemniaczek, zupa, wiecie, ziemniaki osobno ugotuję. Pokraszę skwarkami ze słoninki, nie, ze smalcu tego co naszego, pokraszone i szczawiowa z jajkiem w środku. Taki obiad, nic więcej dzisiaj nie robię. Laura w przedszkolu to będzie po obiedzie, Amelka to spokojnie to zje. I to będzie tak na dzisiaj, na jutro. Ten gulasz to będzie też na jutro. No i właśnie rano byłam na tych małych zakupach, bo przecież jak byłam w tej Biedronce, to ja dużo rzeczy nie kupiłam. Ale jeszcze jutro chyba chciałabym na targ pojechać, bo u nas w sobotę to jest targ w Grodzisku, więc bym się chciała wybrać. Ale wy, jak to zobaczycie, to już będzie pewnie po targu, bo chciałabym sobie kupić parę rzeczy. A co ja bym chciała kupić w ogóle? Tak ten, za daleko jesteście, nie będziecie nic widzieć. Dobra, to pogadam i biorę się za robotę. Co bym chciała kupić na targu? Trawę do posadzenia. Na targu kupię, bo kiedyś kupowałam i jest dobra i nie będę w sklepie przepłacać. A no, ja nie muszę mieć trawy takiej idealnej, równej. Ja mam trawę z chwastami, z mleczami, ze wszystkim, bo mi to co było mi wyrosło, część posiałam, tam się dosiało i jest naturalnie i jest fajnie. <laughs> Aż mi się zrymowało. Druga sprawa. No jakby były te magnolie na targu, to bym chciała sobie kupić, wiecie, bo no, bo wczoraj jak byłam w tej Biedronce, to nie było magnolii. Kiedyś widziałam chyba magnolię w Biedronce, ale wczoraj nie było. To. Marchewki bym chciała kupić dla królików. Do jedzenia tak trochę więcej. No i takie tam. No zobaczyć jeszcze zobaczyć w ogóle, jakie są ceny nawet takich sadzonek. Może coś bym sobie kupiła, czego nie wysiałam. Znaczy w domu nie mam, a wiecie, a mam w ogóle tyle nasion do wysiewania, nie mam kiedy tego zrobić. Prawdopodobnie te wszystkie nasiona powysiewam sobie dopiero w ten weekend majowy. No, to sobie na spokojnie polecę do ogródka i sobie powysiewam. Już te kury będą przeniesione, to mi nie będą chodzić i dziobać i tak dalej. Więc taki mam plan, zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Prania robię, wszystko muszę zaraz iść poprać. Korpus i szyja z indyka mi się gotuje w garku, już ugotowała się. Ja zawsze zagotowywuję, odlewam, płuczę w zimnej wodzie i dopiero na tym gotuję zupę. Zawsze tak robię. Robiłam, robię i tak robić będę, bo jest po prostu taki Co mi tutaj tak przeskakuje? Taka piana ze sklepu, jak się gotuje, to taka piana się robi, to. Ale nawet jak mam swoje kury i gotuję ze swoich kur rosół czy coś, to też zawsze obgotowywuję i dopiero gotuję. Zawsze tak robię. Dobra, to ja nie przeciągam. Dzisiaj będzie chyba taki bardziej o tym gotowaniu. O gadanie, gotowanie i takie tam. Zrobię jeszcze tą sałatkę, Wam pokażę, jak tą sałatkę zrobić, a do tej sałatki kupiłam makaron. Zawsze jak robię, to robię ten makaron. Robię ten makaron z takimi kuleczkami, nie kuleczkami, takimi podłużnymi, jak do zacierków, coś takiego. Ale nie było, ale był taki malutki, kokardka mała. O, taka malutka kokardka. Też będzie fajny, bo będzie malutki, fajnie będzie pasował, więc od razu sobie wstawię, ugotuję. I co? I potem się widzimy, żeby nie było za długo. Wiem, zawsze to mówię. Nie wiem dlaczego. Ostatnio też to mówiłam. I co? I widzimy się potem. I tu jeszcze mam szczypiorek, który muszę już chyba wyrzucić, bo go obcięłam do końca, a szczypiorek by mi się przydał do tej sałatki. No, a nie mam. Już mi nie wyrośnie. No, to chyba już dla kur będzie. Coś wymyślę, jak nie, to nie będę kupować. Dobra, nie wiem, wiecie co, po prostu głowa mi dzisiaj pęka, po prostu. Pęka mi głowa. A jeszcze za oknem jest prawie 15 stopni, ale prawie, to znaczy, że nie jest 15, tylko jest 13. Ale jest prawie 15. Ale jak wyszło słońce, to było na słońcu nawet bardzo ciepło. No, więc tak. Mam nadzieję, że weekend majowy będzie ładny. Wy to będziecie widzieć chyba w poniedziałek dopiero. No, <clears throat> tak, aha, i w ogóle to ja nie wiem, czy ja w weekend majowy będę nagrywać. Czy będę coś robić w ogródku i w ogóle, wiecie, weekend majowy też pewnie będziecie siedzieć na działkach, ogródkach, na spacerach, a nie tam w internecie. W sumie powinnam to powiedzieć w innym vlogu. To dogram do tamtego vloga, co nagrywam dzisiaj. To ja to dogram z zapytaniem. No, ale a w sumie kto będzie chciał, to obejrzy, nie? No nie? No. Tak mi się też wydaje, bo co? No bo tak, no tak wyjdzie. Dzisiaj jest piątek, ja robię, nagrywam, będziecie widzieć w poniedziałek, jutro normalna sobota, to pewnie też coś nagram, w niedzielę może nie będę nic nagrywać, ale to potem się wszystko wyrówna, no bo taki mam jeden ten film właśnie taki był nadprogramowy i to tak się właśnie, dwa nadprogramowe, no bo z tymi perfumami i ten haul, co zrobiłam z Biedronki. Trochę krótki mi wyszedł, ale taki właśnie takie nadprogramowe i te dni się z automatu tak przesuwają. Ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, że nie ma, że te filmy nie są dzień po dniu.
No bo czasami się tak nie da. Człowiek by chciał nagrać to, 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 potem takie długie te vlogi. Dobra. Rozłączam się. A ja robię sałatkę. Słuchajcie. Robię sałatkę z makaronu właśnie. Ugotowałam ten makaron i do niego dodam takie szproty wędzone. Tak dla odmiany. Miało być czym innym, jednak będzie inaczej, bo mi się zmieniło mi się. Bo miał być jeszcze szpinak, ale jednak szpinak i ten ser biały to dam do czego innego, do innej sałatki. A teraz zrobimy taką ze szprotkami, właśnie taką i z makaronem. Dobra, więc dałam jeszcze dwie łyżki majonezu, tak. I jeszcze dałam na oko pora. Pora surowego, bo tutaj też kiedyś ktoś się mnie pytał, czy ja te pory obgotowywuję, czy coś. Nie, nie, ja zawsze daję surowe, one fajnie chrupią. Można dać cebulę. I co, teraz solimy, pieprzymy do smaku sobie. Bo wiecie, makaron i ta ryba to byłoby takie za mdłe. A ten por daje trochę ostrości i taki fajny smak. I jeszcze na sam koniec możecie posypać sobie słonecznikiem takim łuskanym. Będzie też fajnie chrupać. I będzie fajnie. I smacznie. Sałatka gotowa. Może nie wygląda taka, wygląda na taką bladą, ale smakuje, jest bardzo dobra. Popieprzyłam. Solić nie soliłam, dlatego że makaron trochę soliłam. No i ta ryba też jest trochę słona, więc nie soliłam. Wkładam do lodówki, niech się zgryzie. No i tak, i czy na kolację, do chlebka, czy po prostu tak sobie zjeść. Bardzo dobra. I co dalej z gotowania? Tutaj zupka szczawiowa już się gotuje, już jest prawie dobra i ją zaprawię sobie trochę serkiem takim topionym, żeby nie była taka ostra. Wiecie, o co chodzi, my tak lubimy. Aj, nic nie widzicie. Nic, gulasz się gotuje. Więc tak. To samo. Zawsze biorę nie to, co potrzeba. Patrzę na co innego, a łapię się za co innego. Wzięłam z szynką wędzoną i z papryką. No takie zakupy to tylko ja, słuchajcie, umiem robić. Dobra. Z papryką nie, ale tą z szynką dam do tej zupy. Ja zawsze ogórkową, też zaprawiam takim serkiem, czy tam jakąś inną, zależy jaką. I tą też właśnie zaprawię. Wydaje mi się, że ten jeden starczy. Z wami pożegnałam w poprzednim vlogu i dalej nagrywam dzisiaj tego vloga, no bo tam już tak długo wyszło, więc już nie chciałam, wiecie, nic dogrywać, żeby też nie było za długo, bo bardzo długo wyszło mi. Może coś tam utnę, przytnę, zobaczę, jak mi to wszystko wyjdzie. Jesteśmy już po przedszkolu, Amelka już jest też w domu, Paweł poszedł do sąsiadki, do tej, co kartofle trzymamy u niej. Po ziemniaki poszedł. Ja już nie poszłam, bo jestem już tak zmęczona, tak się narobiłam i nagadałam <laughs> dzisiaj na tych vlogach i narobiłam się, Nasprzątałam. Powiem Wam, że już mi się nie chciało iść nawet na plotki do sąsiadki. Mówię, idź po te kartofle, ja poczekam. A w ogóle to tam trzeba te kartofle, i tak muszę przyjechać z nim, wszystkie zabrać, przebrać sadzeniaki, bo będziemy sadzić. Nie wiem kiedy, jakoś na początku maja, zawsze pierwszego się sadzi ziemniaki podobno, żeby lepszy urodzaj był. Czy coś takiego. Tak u nas tutaj jest tak, że znaczy wiecie, my będziemy sadzić teraz trzeci rok dopiero ziemniaki. Trzeci raz. No bo tak jak nie mieszkaliśmy, to nie sadziliśmy, wiadomo. Dopiero jak tu mieszkamy, to sadzimy. To trzeci rok będziemy sadzić ziemniaki i zawsze sadziliśmy 1 maja. W zeszłym roku chyba drugiego sadziliśmy, bo chyba pogody nie było, nie pamiętam. Ale jakoś tak, że pierwszego się sadzi. No, byłam w paczkomacie, odebrałam sobie paczkę, pokażę Wam zaraz, co kupiłam. I jeszcze mam jedną do odebrania. I dzisiaj powinna ta paczka przyjść, ale jak tu się dobrać do tego? Ale pewnie przyjdzie mi, podejrzewam, o 18. To sobie ją odbiorę dopiero jutro. Zaraz się rozłączę, otworzę tą paczkę, to Wam od razu pokażę, co kupiłam. O, tam jest Laura. Kwiatki sobie zrywa. Kupiłam, słuchajcie, dla kotów i dla psów na kleszcze i na na kleszcze i na pchły takie kropelki przez internet. 4 dla kotów. To jest dla Bruna, bo to jest wszystko od wagi. To jest do 50 kilo chyba, do 40. Bo chyba nie było do 50. Czy było, nie wiem. A to jest dla Soni. Więc takie to wzięłam rzeczy. No. I one były po 12. Czekajcie, nie mogę się skupić. Te po 12, te 20, ten chyba 18, jakoś tak. No. I jeszcze czekam na jedną paczkę, taki spray też do psikania na sierść. Ale to pewnie przyjdzie mi wieczorem dopiero. Dzisiaj poprałam nawet kołdry, takie wiecie, wsady do kołdry. Laura? <laughs> I powiesiłam to, słuchajcie, na płocie, żeby mi się to wywietrzyło. Znaczy, Boże, wyschło na słońcu. I przyszłam właśnie sprawdzić, już jest wszystko suche. Ta jest nasza duża. No, już jest suche, można pozanosić do domu i pościelić czystą pościel, czyściutką, pachnącą. A tu przyszła modelka. Patrzcie, jaka modelka. Spódniczka, okulary, uszy, czapka. Gdzie ty się tak wystroiłaś? Gdzie idziesz? Co? Gdzie idziesz?
Do ciebie.
A, do mnie. No to chodź. Zajączku mały. Dobra.
Co ty tu masz?
Oj, uważaj, spadły ci uszy. Więc zabieram te kołdry zaraz do domu i będę ścielić. Nagrywam cię. Możesz się przywitać.
Dzień dobry. Prawie już dobry wieczór, no.
O, no. Potrafisz się zachować, nie?
Tak, tak. Szybko się uczę, no.
Powiedz, co robisz.
Maluję przepracowanym olejem. Po taniości.
Ale co malujesz? Opowiedz coś widzom o tej swojej tutaj pracy.
No drewno. Drewno konstrukcyjne.
Posłuchaj, bo mam pytanie do ciebie. Jak skończysz ten wybieg, to opowiesz widzom, jak to tutaj...
Nie, bo ja się wstydzę.
Ale kogo ty się wstydzisz? Ludzi?
Oczywiście.
Tak, z ludźmi pracujesz i się ludzi wstydzisz.
Ja w lesie byłem chowany i się wstydzę.
Ja to puszczę. Ale nie, jak skończysz to wszystko, to opowiemy, co jak tutaj jest. Nagramy takiego vloga z swoimi pomysłami.
Tak, powiedz, jakie to wszystko spieprzone jest, no.
Nie.
Blachę krzywo kładę, bo ja nie jestem dekarzem.
No dekarzem nie jesteś, ale twoje pomysły i twoja konstrukcja, jak to wszystko wygląda i jakie miałeś pomysły, to nagramy takiego vloga, co? Jak skończymy. Tak czy nie?
Nie.
<laughs> Widzicie? I z kim ja tu muszę żyć?
Ważne, że to się trzyma kupy.
No kupy. Kupy to się wszyscy trzymamy. Z kim ja muszę żyć? No i ja go zmuszę. I tak wam nagra, i tak wam nagra. O, ja sobie tu usiądę. Co on robi?
Dawaj.
Chichy, ale Bruno tutaj pas taki ciągnie, który jest <laughs> przywiązany do betonu. Bruno, chodź tutaj! Bruno, chodź, się pokażesz, chodź. Chodź, chłopie, nie denerwuj się. Chodź, Bruno. Bruno z takim pasem lata, który jest przywiązany do betoniarki, tą betoniarkę ciągnie. On to jest trochę... Ja wyszłam, bo mam te kropelki, żebyśmy razem z Pawłem Brunowi zapodali. Zaraz wam pokażę, co Bruno robi. Widzicie, co on robi? Patrzcie. Co ty, Bruno, robisz? Ta betoniarka stała tu na tym. <laughs> Co ty robisz? Bruno. Tu jest taki bałagan, bo wiecie, tu jest teraz akcja budowa, to więc nie patrzcie ten bałagan. Bruno, wariacie. Bruno, oszalał pies. Dawaj, no dawaj, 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 ciągnij, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobry pies, dawaj, dawaj, dawaj. Bruno jest trochę niewyżyty, wiecie, on potrzebuje mieć trochę sportu. Może na rowery pojedziemy, co? Pobiegasz za rowerem, chcesz? Bo tobie się nudzi, co?
A, ajej, ojej. No. Wariat, wariat. A? No Bruno, Boże.
Ja to nie ma śmieci.
Dawaj to! Sonia śmieci wyniosła, no jak zawsze. Dawaj to, Bruno, zmęczyłeś się. Dobry pies. Tak, tak się pies zmęczył. No będziemy ci... Zobacz, co cię czeka. Patrz, zobacz, co cię czeka, patrz. Nie, nie gryź! Co ty <laughs> robisz? Zwariowałeś? Będziemy ci kropelki dawać.
O, Bruno nawet tu jest narysowany, że to dla Bruna.
On się... Tak, on się nudzi, po prostu jemu się nudzi. On lubi ciągnąć takie ciężkie rzeczy, no on jest niewyżyty.
I pustaka nawet ciągnie.
Pustaka też ciągnął kiedyś, tak, na takim pasie. Usiadłam sobie z powrotem, tak jak tutaj widzicie, buduje się zadaszenie dla tych kur. Już po prostu zostało tylko trochę blachy.
Do pomalowania.
Do pomalowania tam mały kawałek, trochę blachy i przez ten weekend już będzie gotowe i będziemy kury przenosić. Paweł tam cały czas co chwila coś robi.
Mogę się zobaczyć?
Śmiechy. Możesz. Dobra, bo ja mam mało baterii, mam 5%. Takie śmiechy, chichy. Wiecie, Paweł ma takie czasami różne głupie żarty. Jak ktoś go nie zna, to może sobie pomyśleć, że on jest... Ale trzeba go poznać, żeby znać czasami jego żarty. No taki jest. Ale na pewno nagramy takiego vloga oddzielnego, znaczy nie oddzielnego, we vlogu którymś nagramy i pokażemy wam, jak zbudowaliśmy te, jak zbudował Paweł te zadaszenie, bo ja to tu prawie ręki nie przyłożyłam do tego. Ja to,
Mogę ja pokazać teraz?
jak na początku wam pokazywałam, jak wkopywał te belki i betonował, to ja kamienie <laughs> wrzucałam. I tak to wszystko robi sam, więc na pewno wam to nagramy, bo do jakiegoś vloga dogramy, bo fajne sobie wymyślił różne takie kombinacje, które może się komuś przydadzą, jak ktoś będzie kiedyś chciał coś budować.
Soni!
Ale to no jakoś tak po weekendzie majowym mi się wydaje, że takie, coś tam jakieś, coś nagramy. Nie mogę się skupić. Słuchajcie, kończę dzisiaj tego vloga. Dziękuję wam za oglądanie. Mam 5% baterii. Idziemy zaraz do domu, ścielić te pościele,
Ja też tak chcę pożegnać.
co upraliśmy. I na dzisiaj wystarczy, więc dzisiaj pobiłam też rekord. 2 vlogi jednego dnia nagrałam. Bruno, zaraz przewrócisz tą betoniarkę. On jest jakiś niewyżyty. Wiecie, on ma dużo energii. To młody pies jeszcze jest. I często bierzemy go na rower i on jeździ, i jeździmy rowerem, on biega za rowerem, żeby się wyszalał, wymęczył, bo ma w sobie tyle energii, że on się musi wyżyć po prostu. Jak było w przedszkolu dzisiaj?
Tak.
Fajnie, okej. Więc jak fajnie, to fajnie. Dziękujemy Wam dzisiaj za oglądanie. Do zobaczenia do następnego vloga. Trzymajcie się.
Klucz!
<laughs> Życzymy Wam miłego, długiego weekendu.
<laughs>
Chociaż Wy to będziecie widzieć, tak jak mówiłam, chyba w poniedziałek. Ale może niektórzy mają taki długi weekend. Wiecie, nie rób tych min. Taki długi weekend jako cały tydzień, bo my cały tydzień jesteśmy wszyscy razem w domu. Paweł ma urlop cały tydzień. No tak naprawdę urlop przymusowy, bo jest mało pracy u niego w firmie. No i wtorek, czwartek i piątek ma urlop, więc cały tydzień chłop siedzi w domu. Z jednej strony dobrze, bo zrobi to, co ma zrobić, a z drugiej strony, wiecie, jak chłop w domu, to ja to zawsze nie lubię, jak on tak długo w domu siedzi, bo ja nie mogę zrobić wtedy tego, co ja chcę, bo wiecznie jest Marta, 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 Marta.
Źle.
Wiecie, jak to jest.
I vloga nawet nie możesz nagrać.
To właśnie, i z tymi vlogami ciężko, bo muszę tam coś tam, tu nagrywam, tu mnie woła. No i tak nie jest lekko, ale jakoś damy radę. Mam 3 vlogi takie do przodu, już zresztą już je widzieliście. Jakoś damy radę. Dziękujemy Wam za dzisiaj, życzymy miłego, długiego weekendu, miłego wieczoru, dnia, poranka i do zobaczenia do następnego vloga.
Sonia też życzy.
Pozdrawiamy i trzymajcie się. <laughs> Sonia, pa!
Klucz. So, pa.
Sonia, pa!
Pa.
Sonia!
Pa, klucz.